Za każdym wyjściem do kopalni chcielibyście zobaczyć taki widok? Dzisiaj powiem wam, jak to zrobić.
And now I fall for you.
Z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak wydajnie kopać diamenty w Minecrafcie. I taki widok, jaki jest za mną teraz na ścianie u góry, będzie dla was codziennością. Okej, zacznijmy od tego, że różne osoby kopią na różne sposoby. E, najczęściej spotykane sposoby kopania to jest e, sposób na taką eskę, na takiego węża, e, lub też kopanie z odnogami, co też osobiście dosyć często stosuję. E, w ten sposób kopiąc mamy naprawdę spore szanse na znalezienie diamentów. E, jednak mój sposób sprawia to, że na pewno znajdziemy wszystkie diamenty zlokalizowane na danym obszarze. E, jak widzicie, rozkopuję obszar szesnaście na szesnaście, czyli rozkopuję jeden chunk. Ponieważ w Minecrafcie jest taka zależność, że na jednym chunku może być od jednego do dziesięciu diamentów. Ale moi drodzy, po co bawić się wciskając F trzy i patrząc, czy nadal jesteśmy na tym samym chunku i tak dalej, skoro w Minecrafcie mamy wbudowany skrót F trzy plus G, który dla Was teraz włączę. I proszę bardzo, w tym momencie mamy pokazane zasięgi chunku. Te niebieskie to oznaczają właśnie rogi i dzięki temu wiemy, że chunk się kończy tutaj. To jest właśnie chunk szesnaście na szesnaście. No i od razu sprostuję, ponieważ nie przeczę, że jest szansa, że na danym chunku nie będzie żadnych diamentów. Jednak szansa jest bardzo niewielka, a już w ogóle kosmicznie niski procent szans jest na to, że diamentów nie będzie na chunku obok chunku, na którym nie było tych diamentów. Także powiem wam, że jeśli nie znajdziecie diamentów na jednym chunku, kopcie od razu na drugi obok, bo macie prawdopodobnie dziewięćdziesiąt pięć procent szans, a może nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na znalezienie diamentów na chunku obok. Co do tego chunku. Ten chunk specjalnie odkopałem na potrzeby tego odcinka. Schowam sobie tutaj już chunki, które oczywiście są idealnie wyznaczone, tutaj prawda, idealnie chunk obkopałem. Co mnie zdziwiło, znalazłem tutaj dwie rudy diamentów. Te rudy diamentów tutaj są naturalnie, moi drodzy. Jedną znalazłem tutaj na poziomie piątym. Jest to poziom, przy którym na pewno, no, niewiele osób się kopie. Niewiele osób się tutaj kopie na takim poziomie, gdyż to po prostu większość uwielbia poziom jedenasty, który jest prawdopodobnie tutaj, gdyż jest on po prostu procentowo częstszym poziomem, na którym spotykamy diamenty. Jednak ten sposób kopania, powiem wam, że jest bardzo wydajny na przykład na dwie lub trzy osoby, ale samemu też polecam z niego skorzystać. Jeśli nie znajdziecie diamentów przez dłuższy czas, no to możecie po prostu zejść o parę poziomów niżej i skopać w ten sposób. Ponadto przy kopaniu właśnie takich odwiertów co parę kratek sprawiamy to, że nie ma praktycznie szans, że jakieś surowce przed nami się tutaj schowają. Właśnie co dwie kratki tutaj skopujemy. Można co trzy też, bo też jest to jak najbardziej wydajne w tym wypadku. No i wejdziemy sobie po te diamenty u góry. Tutaj powinno się znaleźć około pięć diamentów przy tej rudzie, jeśli wszystko jest prawidłowo. I widzę, że jest ich trochę więcej, także nie wiem, co się stało w tym momencie, ponieważ jest to jeden chunk, a na tym jednym chunku mieliśmy trzynaście diamentów, także jestem zaskoczony, naprawdę. Wydawało mi się, że może być maksymalnie dziesięć.
Ale tak jak mówiłem, pierwszy poziom kopania znajduje się na poziomie piątym, czyli poziomie bezpośrednio przy bedrocku. Następny poziom znajduje się na poziomie ósmym, no i oczywiście na wysokości głowy na poziomie dziewiątym. Ostatni z poziomów, który zrobiłem, znajduje się na poziomie jedenastym, no i głowa na poziomie dwunastym. Jeśli ktoś by chciał jeszcze w ogóle zwiększyć swoje szanse na diamenty, powinien skopać się jeszcze parę kratek w górę i wykopać powiedzmy o ten poziom, ponieważ tu jest jeszcze tak samo niska szansa jak przy poziomie piątym na to, że znajdziemy diamenty na poziomie czternastym. Okej, według mnie z omówienia byłoby to na tyle. Przeniesiemy się teraz na losowe koordynaty i sprawdzimy, jak wygląda mój sposób kopania w praktyce. Okej, moi drodzy, także jak możecie teraz zobaczyć, znajduję się na takich losowych koordynatach, które po prostu sobie wpisałem. Pozwoliłem sobie przygotować także beacon, ponieważ służy mi to tylko za pokaz. I znajdujemy się teraz na poziomie piątym, więc może zaczniemy nasze kopanie od boku, myślę na poziomie piątym, zobaczymy, jak szybko nam się uda znaleźć diamenty. Chunk w tym momencie uznaje, że jest już skończony, także przejdziemy sobie teraz na chunk obok, bo tu nie znaleźliśmy żadnych diamentów u góry, też raczej ich nie będzie nigdzie tutaj, bo tu już są naprawdę mikroskopijne szanse na tych poziomach wyższych. Jednak możemy jeszcze to sprawdzić przy użyciu naszego kilofu, czy nie uda nam się ich znaleźć gdzieś tutaj, bo jak mówiłem, możemy jeszcze poziom wyżej kopać, jednak jest to czasochłonne i prawda, będziemy musieli zużyć nie dość, że czas, to jeszcze nasz kilof będzie na tym tracił swojej użyteczności i tak dalej. No jak widzicie, nie udało mi się znaleźć na tym chunku żadnych diamentów, e, także przejdziemy sobie na chunk obok, po prostu zaczniemy sobie od tego poziomu, na którym teraz jestem. E, I chunk zaczyna się od tego miejsca, także oczywiście zaczynamy kopać e, i zobaczymy, czy uda nam się teraz znaleźć diamenty. E, Bo wydaje mi się, że teraz już nie powinniśmy mieć żadnych problemów, bo jak mówiłem, szansa na to, że dwa chunki obok siebie będą puste, jest naprawdę, naprawdę, naprawdę znikoma. Tylko że nie przewidziałem tego, że tu może być dirt.
I nie wziąłem sobie żadnej łopaty, także trochę w sumie szkoda z tegoż powodu, ale okej. Co do jeszcze tych chunków, może się zdarzyć, że czasami znajdziecie rudę diamentów, która jest jedną częścią po tej stronie, jedną częścią po tej stronie. Co to oznacza? To oznacza, że jeśli jest ich tutaj na przykład dziesięć i tu jest dziesięć i dwadzieścia, czyli tam jedna z większych rud, jakie można znaleźć, no to już dalej tych chunków nie ma co eksplorować, bo i tak nie znajdziecie tam diamentów. Oczywiście jeśli o diamenty wam chodzi, bo jeśli chodzi wam na przykład o żelazo czy inne takie, no to w dalszym ciągu opłaca się tam kopać. Okej, skopmy sobie tutaj jak na razie jeszcze, zanim zacznę kopać od nogi. I zacznę chyba od nogi kopać od tej strony w tym momencie. Ok, tu już chyba się dokopię za chwilkę. Ok, jesteśmy. Także zaczniemy sobie od nogi, myślę od tej kratki. To będzie dobry pomysł, myślę. A tu mamy redstone, bardzo dużo innych surowców znaleźliśmy, ale jak na razie nie znaleźliśmy żadnych diamentów, także coś jest chyba nie tak, kurczę. Naprawdę, kiepsko się okaże, jak się okaże, że moja metoda nie działa. Nie, to ona działa, bo sprawdzałem ją, tak? Wielokrotnie znajdowałem tak dzięki temu diamenty a, i zaoszczędzałem sobie przy tym, mm, powiedzmy, jakiegoś o, rozwalenia kopalni, bo, bo zobaczcie, bo te kopalnie są estetyczniejsze o wiele, tak? Jeśli w ten sposób kopiemy, no to mamy wszystko pięknie, ładnie uszeregowane. Ok, schodzimy teraz o dwie kratki w dół. Jesteśmy teraz na poziomie ósmym, dokładnie. I w tym momencie skopiemy cały poziom ósmy, powiedzmy do tej ścianki tutaj i jeszcze wkopiemy się w tą stronę i zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć, tylko kurczę, pozwoliłbym sobie wziąć łopatę, wiecie? Ok, łopatę już posiadam w swoim ekwipunku, także możemy kontynuować zwiedzanie jakże ciekawych, e, no nie w sumie cave'ów, bo zwiedzamy w sumie kopalnie, które sam tworzę, ale okej, nieważne. Mm, także dokopaliśmy się tutaj i jeszcze teraz wypadałoby wykopać sam środek na starcie, bo zawczasu go wykopiemy po prostu. Będę chyba kopał od środka tym razem. I zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć na samym środku. Jest to chunk obok, naprawdę. Teraz jak nie znajdziemy diamentów, to się, kurczę, powiem wam, lekko załamie. <laughs> Bo teraz wydaje mi się, że już powinniśmy móc znaleźć na tym chunku. Może to być na dole, może to być u góry, ale na pewno, na pewno, na pewno, na pewno w końcu nam się powiedzie i znajdziemy przynajmniej jednego diamenta, tak? Jednego diamenta lub więcej, bo metoda jest naprawdę spoko, wydaje mi się. Plus jest, no mówię, bardziej estetyczna niż takie kopanie randomowe gdzieniegdzie klocków. I dzięki temu mamy właśnie większe szanse, że znajdziemy coś sensownego. Ok, na tym poziomie chyba nic nie ma znowuż. Także ja sobie pozwolę jeszcze zejść o troszkę niżej, tak? Czy tu jest zejście niżej? Tu jest zejście niżej, tylko zejście niżej znajduje się tutaj. Ok, jesteśmy. Także ostatnia szansa na znalezienie diamentów, moi drodzy. Zobaczymy, czy nam się to oczywiście powiedzie. Można by w sumie kiedyś zrobić, wiecie co, pojedynek tych e, sposobów kopania. Kto tu, tu ma wydajniejszy sposób kopania. I wydaje mi się, że byłoby to spoko, tylko musiałem znaleźć właśnie osoby, które by się tego podjęły e, ze mną, powiedzmy. Zawody na to, kto znajdzie więcej diamentów. Wiadomo, że w czymś takim... E... No i co ja znalazłem? Ha! I co ja znalazłem, moi drodzy? Trzy diamenty, ja was proszę. Czyli już widzicie, że działa to, tak? Udało mi się potwierdzić, mam nadzieję, że wątpliwości rozsiałem wszelkie. A ja jeszcze pozwolę sobie skopać, powiedzmy, czanki obok.
I pokażę wam, że tu diamentów jest jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej w okolicy, kopiąc na przykład ten chunk. Także a, widzimy się w sumie jeszcze na końcu filmu. Okej, moi drodzy, także po krótkiej chwili powracam do was z rozkopanymi już chunkami. Pozwoliłem rozkopać sobie częściowo dwa chunki i dwa chunki całkowicie. E, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć przy skrócie F trzy plus G, e, że znajdując się na piątym poziomie, ta linia wyznacza poziom piętnasty. Powyżej tego poziomu nie mamy już szans na znalezienie diamentów, także taka mała ciekawostka dla was. E, no i udało mi się znaleźć dwa chunki, które są puste, bez diamentów. To są akurat te chunki, e, pomiędzy którymi teraz się znajduję. Ale już kopiąc obok, znalazłem kolejne diamenty. Poprzedni chunk, na którym znaleźliśmy diamenty, jest tutaj. To chyba tutaj dokładnie wykopałem, jeśli dobrze pamiętam. No i udało mi się znaleźć tutaj diamenty, które specjalnie pozostawiłem. Może być ich jeszcze więcej na tym chunku, w sumie są jak na razie tutaj cztery. A na tym chunku obok jest ich też prawdopodobnie cztery lub pięć. Ale z tego co widzę jest cztery. Ok. Co do sposobu mojego kopania, jeśli kopałbym moim sposobem, to w tym momencie mniej więcej tunel, który bym kopał, wyglądałby w ten sposób. Powiedzmy, że skopałbym sobie tutaj, skopałbym sobie tutaj, skopałbym sobie tutaj. I widzicie, trafiłem. Jeśli bym kopał co trzy, prawdopodobnie bym tutaj trafił, więc też bym znalazł te diamenty. I przypominam jeszcze, że nie ma w stu procentach pewnej metody do kopania diamentów, moi drodzy, ani innych surowców. Ja wam pokazałem tylko jeden ze sposobów, z którego osobiście czasami korzystam. Jeśli wam się oczywiście spodobało, możecie zostawić łapkę, napisać komentarz, jakiego wy sposobu na przykład korzystacie najczęściej i czy ten sposób też wam jakoś przypadnie do gustu. Jest to, od razu powiem, że chyba najlepszy możliwy sposób kopania, jeśli chodzi o graczy, którzy grają normalnie na survivalu. Jeśli chodzi o minigame, jest to sposób taki dosyć mm, troszkę bardziej czasochłonny, jednak też w stu procentach wydajny. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!